Witam Was już chyba w czwartym odcinku z serii Co by było gdyby. Jedna moja widzka podesłała mi taki pomysł, znaczy napisała komentarz z tym pomysłem, no i uznałam, że w sumie bardzo fajny pomysł, więc jakby ktoś miał pomysły jeszcze na tą serię, no to proszę, niech napisze w komentarzach. A mianowicie ten pomysł to co by było gdyby Nakrapiany Liść była wojowniczką, więc dobra, możemy taki zrobić. Po pierwsze, ja nie czytałam nowelki Serce Nakrapianego Liścia, bo ona nie wyszła w Polsce, niestety. No, niestety, niestety, bo podobno jest okropna. <laughs> Ale dobra. Nie wyszła w Polsce, więc nie czytałam jej jeszcze. Ale oglądałam takie filmiki o tej nowelce i tak dalej, i tak dalej, więc coś niecoś o niej wiem. I jakby Nakrapiany Liść nie została wojowniczką, może, nie wiem, może zostałaby partnerką Ostrowego Pazura. Chociaż z tego, co słyszałam, to nie była jakaś taka super mega para i tak dalej. Ale kto wie. Ale no jak wiemy wszyscy, Ostrowy Pazur już nie żyje, kiedy ucieczka w dzicz się zaczyna. Także mógł po prostu umrzeć, tak jak umarł. Później dochodzi nam sprawa z ognistą łapą, ognistym sercem i ognistą gwiazdą. Gdyby Nakrapiany Liść nie była medyczką, może nie byłaby w tym samym miejscu i w tym samym czasie, kiedy była, kiedy Podrapany Pysk porywał Żarkę, Jasnotkę, Ciernia i Paprotka, chyba tak się nazywali. I nie zginęłaby, albo walczyłaby, jakby tam była, walczyłaby, bo byłaby dobrze wyszkolona na wojowniczkę i walczyłaby z tym kocurem i albo kociaki zostałyby, albo nic by się nie stało. Ale nieważne, tutaj się skupmy na nakrapianym liściu. Nakrapiany Liść, jakby była wojowniczką, najprawdopodobniej zostałaby partnerką Ognistego, no jakby przeżyła, uznajmy, że przeżyła tą walkę z podrapanym pyskiem, bo była wyszkolona i przeżyła. Zostałaby partnerką Ognistego Serca, nie nawiedzałaby go w snach. Piaskowa Burza, no byłaby zazdrosna. Dużo by kocic było zazdrosnych. Piaskowa Burza by była zazdrosna i Rozżarzona Skóra by była zazdrosna. Ale nieważne. <laughs> Dobra, no i Nakrapiany Liść byłaby jego partnerką. W takim razie nie urodziłaby się tak. Wiewióreczka, Listek, Sójcze Pióro, Ostrokrzywiasty Liść, Lwi Płomień i te dzieci wiewiórczej. To była Iskrząca Skóra chyba, Olchowe Serce, Mleczyk i Jałowiec, czy jakoś tak. Jak źle powiedziałam, to przepraszam, nie pamiętam. I urodziłyby się inne kocięta. Trójka wyglądałaby inaczej, no bo niezależnie w sumie kto byłby babcią tej trójki, to i tak by ta trójka istniała, więc ta trójka mogła nie być Sójkiem i Lwim. Gołębia mogłaby nie być, ale inne by były te koty, prawda? No i co by się tutaj mogło stać? Nakrapiany Liść mogłaby żyć z Ognistym dalej, albo by mogła umrzeć po drodze, ale uznajmy, że żyje. Tak, żyje. Więc jej duch nie zginąłby w walce z Klonowym Cieniem, ale mógłby zginąć w innej walce z Klonowym Cieniem, bo Klonowy Cień tak naprawdę zaatakowała Piaskową Burzę tylko dlatego, że zazdrościła jej życia, że miała partnera, kocięta i tak dalej. Dlatego wtedy Klonowy Cień mogła zaatakować Nakrapiany Liść, a Nakrapianego Liścia nie miałby już kto obronić. Więc Nakrapiany Liść mogłaby, jako wojowniczka, mogłaby zginąć w wielkiej bitwie. Czyli podsumowując, Nakrapiany Liść nie nawiedzałaby Ognistego w snach i na jawie też. W misji Ognistej Gwiazdy nie byłoby tego wątku, jak ona zamienia się w ducha i schodzi do nich z niebios, żeby dać im korzeń łopianu. Dlatego właśnie bardzo nie lubię misji Ognistego. Ale tak to no zmieniłoby się tylko tyle, że frajer miałby inną partnerkę. No i to w sumie tyle. Żegnam Was i do zobaczenia w następnym odcinku. Do usłyszenia. Podsyłajcie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach, jak chcecie. No to tyle, pa.